Dzień dobry, dobry wieczór. Dzisiaj Kultura Wyjaśniania poświęcona jest niemal zbrodni doskonałej, bo są w historii wypadki, które warto omówić, a tematem dzisiejszego wykładu jest postać generał Shiro Ishii, dowódca jednostki 731, która zaczęła swoje funkcjonowanie w drugiej połowie lat 30. i funkcjonowała do roku 1945. Formacja funkcjonowała na terenie Mandżurii pod nazwą Placówka Uzdatniania Wody, Oczyszczania tej wody i walki z epidemiami. Tymczasem na tych smętnych, smętnych polach Mandżurii rozlokował się ośrodek, który funkcjonował w zasadzie do końca wojny. Jaka była geneza tego oddziału i jak to w ogóle funkcjonowało? Otóż na początku lat 30. Japończycy rozszerzyli swoje wpływy w północno-wschodnich Chinach, tworząc państwo Mandżukuo, zupełnie uzależnione od Japonii, państwo marionetkowe, gdzie de facto rządziła armia. I zaczęli to państwo, to państewko zaczęli po prostu powiększać i kolonizować. I jedną z inicjatyw, jaka funkcjonowała w tym państwie, była właśnie jednostka 731, która rozpoczęła swoje funkcjonowanie w 1936 roku, w kwietniu zaczęła funkcjonować w bezpośredniej bliskości stolicy tego kraju, Harbinu. I tam zaczęły się rzeczy w ogóle nieprawdopodobne, w tym sensie, że formacja wbrew nazwie zajęła się problematyką broni chemicznej oraz broni bakteriologicznej, czyli bardzo tanich oręży, które to uzbrojenie jest bardzo tanie, dlatego że Japonia jest pozbawiona, jest krajem pozbawionym bogactw naturalnych, jest pozbawiona zaś zasobów, które pozwalałyby jej realizować długoterminową wojnę. Natomiast bakterie coli, bakterie dżumy, bakterie cholery testowane na tych ludziach, czyli na marutach, czyli na kłodach, jak to mówiono, czyli dehumanizowano tych ludzi, ofiary doktora Ishii, To była historia, która jest nieprawdopodobna w swoim okrucieństwie z naszego zachodniego punktu widzenia i możemy wręcz mówić o dalekowschodnim Auschwitz. W tym sensie, że po prostu była to zbrodnia bez kary, a była to zbrodnia realizowana wszystkimi możliwymi środkami. Japończycy bardzo chętnie używali szczurów, które zarażali przy pomocy dżumy bądź innych patogenów i często wykorzystywali pchły, które żywiące się krwią tych szczurów pchły były zarażane i umieszczone w ceramicznych bombach, które często zrzucano na te smętne poligony, gdzie często celem były kręgi, na które składały się więźniowie i po prostu w ten sposób testowano sposób implikacji, aplikacji tego typu środków bojowych. Oczywiście kłodom zabierano wszelką godność i te kłody były generalnie okradzione właśnie z godności, a także obdzierane z życia, w tym sensie, że przecież implikowano, wstrzykiwano im różnego rodzaju patogeny oraz inne chorobotwórcze zarazki itd., itd. Wszystko to powodowało, że generalnie ośrodek oraz obsługujący go ludzie, cały personel kierowany przez doktora Ishii był zatrudniony przy produkcji broni bakteriologicznej i na tym ośrodku generalnie wyrosła wiedza o tym, jak należy zabijać i jak to robić należy szybko i tak dalej, i tak dalej. Ośrodek funkcjonował do roku 45. Też wykształcił wiele filii, na przykład w Hongkongu czy w Singapurze. Treść tych ćwiczeń czy też testów nie ograniczała się tylko do Chińczyków, także ofiarą padli żołnierze amerykańscy, na pewno Brytyjczycy i tak dalej. Więc była to straszna historia, gdzie w zasadzie wiwisekcje były na Były chlebem powszednim, gdzie działy się rzeczy po prostu straszne, na zasadzie transfuzji krwi od osoby zarażonej do osoby zdrowej. Dokonywano także transfuzji, w trakcie której pompowano krew na przykład konia do ludzkiego krwiobiegu. I wiele jakichś wymyślnych tortur, nieprawdopodobnych zupełnie, stosowano tam, na tych smętnych polach Mandżurii, czy też Mandżukuo bardziej. Po co to robiono? No jak wspomniałem, to była tania broń. Japonię było na to stać. Japonia przecież w latach 30. prowadzi aktywną politykę w Chinach, gdzie jest wojna, gdzie miała miejsce przecież masakra w Nankinie, czyli w stolicy Chin, która została zdobyta przez Japończyków. Drugą formą opresji oczywiście, bo przeprowadzono ankietę wśród Chińczyków, wypytując, jaka forma okupacji japońskiej była najgroźniejsza, najbardziej pamiętna. I oni wymienili między innymi właśnie na pierwszym miejscu masakrę Nankinu, potem jednostkę 731, gdzie ginie pół miliona ludzi. Pół miliona ludzi. Ta działalność tej jednostki nie ograniczała się tylko do murów. Nie ograniczała się tylko do murów tej formacji. Japończycy, japońscy piloci latali samolotami, skąd spuszczano ceramiczne bomby, które były wypełnione pchłami właśnie zarażonymi od tych szczurów i po prostu zarażono w ten sposób ludność okoliczną chińskich miasteczek i miast. Dzieciom rozdawano cukierki z tyfusem, które były zarażone tym tyfusem, żywność w postaci bułek zarażonych tyfusem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wachlarz, czy też katalog tych zbrodni jest naprawdę wielki, dla nas niepojęty w ogóle, dla naszego europejskiego myślenia. I te zbrodnie miały oczywiście cel, no, żeby testować, testować, testować i tak dalej. I cały ten proceder rozwijał się świetnie, tylko że dowcip polegał na tym, że im bliżej było końca wojny, tym Tokio było bardziej niechętne wykorzystaniu tego typu oręża w walce. Dlaczego? Dlatego, że Shiro Ishii składał taką propozycję głównemu naczelnemu dowództwu w Tokio, a jednak nie zostało to użyte w wojnie na przykład w trakcie zmagań na Pacyfiku.
Chociaż także tego typu oręż został jednak użyty przeciwko Sowietom w walce pod jeziorem Hasan w 1938 roku w pewnym ograniczonym zakresie, ale jednak też to było stosowane. I Japończycy w wyobraźni generała Shiro Ishii ta broń miała przynieść ostateczne zwycięstwo. To tania broń miała przynieść wreszcie ostateczne zwycięstwo i mogła dać Tokio przewagę w walce na wszystkich frontach. Stało się inaczej. W całej tej produkcji tych mikrobów, broni bakteriologicznej, broni chemicznej była też zaangażowana wyspa Onumashima, która znajduje się w bezpośrednim sąsiedztwie Hiroshimy. I tam latem 1945 roku grupa zatrudnionych przede wszystkim młodych, młodych dziewczyn pracowała nad broniami właśnie typu fosgen i peryt. Też sklejała te balony Fugo, które wypuszczono na Stany Zjednoczone i tak dalej. I 6 sierpnia 1945 roku część tych dziewczyn zauważyła dziwny błysk. No oczywiście chodziło o atak atomowy na Hiroshimę. I był to oczywiście znak tego, że coś się zmienia. W tej gorączce przygotowań nagle doszło do takiego uprzytomnienia tego, że technologia może wygrać wojnę. To znaczy technologia oparta niekoniecznie na wykorzystaniu mikrobów, tylko na rozbijaniu jąder atomowych i tak dalej. Natomiast w całej tej historii Sowieci przystąpili do działań wojennych przeciwko Japonii w 3 miesiące po pokonaniu III Rzeszy. Tak jak to zostało omówione w trakcie konferencji jałtańskiej, Sowieci przystąpili do operacji przeciwko Imperium Japońskiemu. I armia kwantuńska, która broniła terytorium Mandżukuo, zaczęła się szybko cofać. Operacja została przeprowadzona 9 sierpnia, najazd na Mandżukuo. I armia kwantuńska, choć nie została rozbita, to jednak się cofała. Oczywiście w jednostce 731 ogłoszono alarm i w tej gorączce alarmu i tego, co się tam działo, nastąpiła sytuacja, że postanowiono zabić wszystkich więźniów przy pomocy gazu, spalić ich wszystkich i prochy po prostu rozsiać po okolicy i tak dalej. Tak się stało. Natomiast generał Shiro Ishii oraz najbliżsi jego współpracownicy spakował manatki i ruszył w kierunku Pusan, w kierunku Korei, aby udać się na statek i tam popłynąć do Tokio, do Japonii. Oczywiście po drodze obawiano się ataku na przykład sowieckich spadochroniarzy. Pociąg był opancerzony, przygotowany, wyposażony w CKM i tak dalej, i tak dalej. Pociąg pojechał na Półwysep Koreański. Tam jego załoga przedostała się do Tokio, miasta wypalonego przez bomby amerykańskie, i generał Shiro Ishii oraz podlegli mu ludzie rozpłynęli się. Oczywiście otrzymali rozkaz taki, że mają trzymać w tajemnicy prawdziwy charakter swojej działalności w Mandżurii. Co ciekawe, w czasach funkcjonowania tej jednostki także pojawiały się publikacje na jej temat. Pisano w magazynach naukowych, w publikacjach naukowych o funkcjonowaniu tej jednostki, chociaż mówiono o tym, że tam oczywiście nie pisano o ludziach, tylko o małpach mandżurskich, że tam robiono na tych zwierzętach eksperymenty i tak dalej, i tak dalej. I cała wiedza doktora Ishii, która była zdokumentowana i była przetransportowana, która mu towarzyszyła w tej Odysei, <clears throat> w tej ucieczce, została przekazana Amerykanom. Generał MacArthur, nowy zarządca Japonii, powojennej Japonii, dostrzegał możliwość konfliktu z Sowietami, no bo przecież zimna wojna nabierała tempa, i uważał, że koszty postawienia generała Shiro Ishii przed sądem będą stratą dla amerykańskiego arsenału i te wyniki badań utajniono. Natomiast generał Shiro Ishii i jego współpracownicy nie byli niepokojeni w zasadzie do śmierci. Ci ludzie nie byli niepokojeni, nie zostali nigdy osądzeni. I tutaj zupełnie inaczej miała miejsce sytuacja niż w Europie czy w przypadku nazistowskich Niemiec. Tutaj sprawiedliwość nie miała miejsca. I oczywiście po latach dopiero potencjał jednostki 731 był odkrywany na nowo. To jest jakby odkrywać potencjał Auschwitz. Tylko tutaj ta historia była dużo bardziej zagadkowa, niedopowiedziana. Ta historia była była po prostu tematem tabu przez wiele dziesięcioleci w powojennej Japonii. I w tych okolicznościach nie ma się co dziwić, że japońskie podręczniki do historii milczą na temat tej jednostki. Dlatego na przykład tutaj warto wymienić taką postać jak profesor Masataka Mori. Jest to wykładowca tokijskiego uniwersytetu, gdzie wykłada historię i zajmuje się historią najnowszą Japonii oraz zajmuje się tajemnicą jednostki 731, która jest dla japońskiej opinii publicznej w zasadzie nieznana. Profesor Matsuoka Mori jest odpowiednikiem Hanny Arendt na Dalekim Wschodzie, na takiej dalekowschodniej Hanny Arendt, bo on jeździ do Chin, przeprowadza badania, spotyka się z rodzinami, rodzinami ofiar generała Ishii i stara się naświetlać, odkryć tą jasną kartę, czy też białą plamę w dziejach Japonii. Co ciekawe, Japonia przyznała się do funkcjonowania, do istnienia jednostki 731, ale cały czas jest to temat tabu, w tym sensie, że nie przyznaje się do tego, że funkcjonowała ta jednostka na takich zasadach, jak to teraz widzicie. To znaczy, teraz widzicie te ludzkie kręgi, na które zrzucano te ceramiczne bomby i tak dalej. To była taka technika i metoda. Kolejną cechą tej opowieści jest to, że ta historia na Dalekim Wschodzie ma tam zupełnie inny wymiar, że tam nie doszło do czegoś, co można byłoby nazwać pojednaniem, tak jak to miało miejsce jednak w Europie. Tam te, że tak powiem, rany zadane przez II wojnę światową, one cały czas są otwarte. To są rany niezabliźnione. I jednostka 731 oddziału to uprzytamnia. A wracając do jeszcze sprawy, że tak powiem, osądzenia i tak dalej, to tutaj Rosjanie w 1949 roku przeprowadzili osądzenie tych, którym udało się ich schwytać z jednostki 731 i tutaj akurat oni to przebadali, ale na pewno wykorzystali efekty pracy zespołu 731, więc dla swoich celów, no, była zimna wojna i tak dalej. Więc ta historia jest bardzo smętna, jak te smętne pola Mandżurii, a z drugiej strony jest to taka historia dosyć, taka rzecz, która uprzytamnia to, że funkcjonowanie takich formacji, funkcjonowanie takiego dalekowschodnioazjatyckiego Auschwitz, z miejsca strasznego, jest w zasadzie zapomnianą kartą która w ten sposób funkcjonuje. Dziękuję pięknie i do usłyszenia.